Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja przychodzę do Was standardowo z kolejnym vlogiem. Wróciłam ze szkoły, ale byłam jeszcze na paznokciach, więc coś nowego. I tak się one prezentują. Zaraz Wam może jeszcze je pokażę z innej perspektywy. Jestem zadowolona, bo w końcu jest jakiś nowy kolor na tych paznokciach. No i zaraz oczywiście będę się uczyć. Jutro mam powtórkę z biologii i muszę napisać zaległy sprawdzian z chemii. Także możecie trzymać za mnie kciuki. Aczkolwiek nawet nie wiem, czy muszę się uczyć na tą powtórkę z biologii, bo yy, pani ostatnio ma do mnie takie dosyć lightowe podejście, wiedząc, że no ja nie piszę jednak matury z tej biologii i tak mnie pomija na tych lekcjach, więc może nie będzie mnie pytać, ale coś tam sobie powtórzę. I bardzo fajną rzecz robię na Instagramie, bo w końcu, w końcu doczekaliście się rozdania, więc może Wam e, pokażę paczkę, jaką przygotowałam na to rozdanie. W środku prezentuje się w ten sposób i sorry za to pudełko, ale nie mam innego, więc tutaj będzie po prostu pudełko z wielkim napisem Natura, ale nie mam innego. No i pokażę Wam, co możecie wygrać. Między innymi taki e, puder z Paese, on jest pod oczy. Ja kiedyś miałam puder z Paese, tyle że całej twarzy i byłam z niego bardzo zadowolona, więc mam nadzieję, że komuś z Was również się on spodoba. Oprócz tego taki lakier do paznokci, może Wam go wyjmę i pokażę. Bardzo ładny kolorek, tak on się prezentuje. Co śmieszne, to ja te produkty starałam się dobrać kolorystycznie i dosłownie cała paczka jest w takich odcieniach brązowych. Kolejna rzecz, czyli pielęgnujący rozświetlacz z Yorkai. Uwielbiam ich kosmetyki, a te do makijażu to w ogóle są świetne. Nie wiem, czemu o nich jest tak cicho, bo no naprawdę ja używam ich na co dzień i jestem bardzo z nich zadowolona. Taki olejek do ust z Lumene. Dalej mamy kultowy tusz ze Sky High. No i ostatnia rzecz, czyli no, mleczko do twarzy z Fluffa. I co trzeba zrobić, żeby wygrać taką paczkę? Otóż to, ja pod koniec miesiąca wybiorę najbardziej aktywną osobę na moich wszystkich mediach. I żebym wiedziała, kto jest z YouTube'a, to możecie mi na przykład gdzieś w wiadomościach, pod postami pisać emotkę, może być emotka pieroga. Tak, myślę, że jest to ze mną bardzo powiązane, dlatego piszcie emotkę pieroga, a będziecie mieli większe szanse. No i zobaczymy. Ja jestem bardzo podekscytowana wizją tego rozdania. Będę się teraz oczywiście uczyć. Tutaj mam mojego ukochanego iPada. Ja ostatnio z nim w ogóle się nie rozstaję i naprawdę chodzę z nim wszędzie. Stałam się takim iPad Kidem i mówiłam wam to ostatnio, ale ostatnio nie było aż tak źle. Widziałam na TikToku trend, jak ludzie robią E, taki jakby osobny ekran na iPadzie dla dzieci, jak tam właśnie jakiś tam kuzyn czy tam kuzynka e, zapyta się, czy masz jakieś gry na tablecie i że oni włączają właśnie specjalną stronkę i tam są same gry i uważam, że jest to mega urocze. Też bym to zrobiła, mam moją kochaną kuzynkę. Aczkolwiek myślę, że raczej na niej bym nie zrobiła tym wrażenia, bo ona chyba też ma tablet. Chociaż nie jestem pewna. W każdym razie uwielbiamy Emilkę i zawsze jak się z nią widzę, nagrywam dla was TikToki z nią. No i zrobiłabym taki ekran, ale ja w ogóle nie mam gier na tym iPadzie. To znaczy się, no mam jedną, Good Pizza i pobrałam sobie dinozaura i w to gram, więc za dużo tutaj nie zdziałam, ale jest to mega fajne. Nie wiem, czy to widzieliście na TikToku, ale wyszukajcie sobie jak coś, bo oni właśnie ustawiają jakieś takie tapety dla dzieci, same gry są no mega fajne. Ale koniec, idę się uczyć, bo pasuje jakoś y, napisać tą chemię i też coś wiedzieć na tym powtórzeniu z biologii, także no. Wróciłam ze szkoły i zobaczcie, jak jest jasno w pokoju. Jest taka piękna pogoda, że po prostu aż chce się żyć. Gdyby ta jesień wyglądała tak cały czas, to jakoś by po prostu było lepiej. No ale y, to nie koncert życzeń. Ja zaraz idę się uczyć historii, bo mam jutro sprawdzian z historii, w ogóle masakra. I przypomniałam sobie o istnieniu y, tych spinek, więc stwierdziłam, że sobie je y, tutaj założę, żeby cały czas nie trzymać włosów za uszami, więc y, taki mamy look. Nie wiem, czy one nie powinny być trochę niżej, być może, ale no, trzymają mi włosy, działają, więc jest okej. Marzy mi się etui z Burga. Nie wiem, czy tak to się czyta, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, bo te case'y naprawdę są śliczne, tyle że są no drogie, nie powiem, że nie. Case na iPada kosztuje chyba dwieście czy tam trzysta złotych, a jednak jest to zwykły plastik, więc ja wiem, że to płaci się za znaczek, ale trochę mnie boli. Trochę mnie boli wydać tyle na case'a. Na razie mam wszystkie <laughs> case'y z Temu i są naprawdę spoko, jestem z nich zadowolona, ale po prostu mega mi się podoba design tych z Burga i chciałabym właśnie jeden, bo mi się mega podoba, ale chyba poszukam zamiennika. Nie wiem, jeśli jest tutaj ktoś, kto ma case'a z tej firmy, to dajcie znać w komentarzach, czy polecacie, czy nie, bo no nie wiem.
Co ty robisz?
Content nagrywam, nagram Cypriana. Niech będzie z niego jakiś pożytek. Dobra. Czemu zamilkłeś?
Się coś mu sypie.
O, jeszcze się patrzy na nas.
O fu, ale śmierdzi. Pan gdzie chce skręcić?
Może chce nas przepuścić.
Okej, nieważne.
A nie, jednak skręca. Kochany.
No kurwa, ale to nie policji. O, dobra.
Jezu.
Jezus Maria. No dobra, nieważne. Kochani, mam e, zażalenie, ponieważ yy, Klaudia narzeka na tego pięknego misia, że y, jacyś tam wojskowi to widzieli. No i co z tego, że widzieli? Na pewno się zachwycili tym, więc nie wiem, o co jej chodzi. Napiszcie jej w komentarzu, że przeżywa. E, a my wracamy sobie ze szkoły. Sprawdzian z historii był... Jaki był?
Średni.
Średni. I co? Widzimy się w domu, elo. No i zaczynamy długi weekend. Ja już wróciłam do domku, zjadłam sobie obiad i w ogóle co wam mogę powiedzieć, to to, że strasznie się ostatnio nie wysypiam i zauważyłam, że to trwa odkąd była ta zmiana czasu. Na szczęście nie tylko ja mam z tym problem, ale powiem wam, że jest masakra, bo rano mega mi się nie chce wstawać, a jak wracam ze szkoły, to najchętniej bym się położyła i spała, dlatego plan mam taki, że jutro na pewno chcę się w końcu wyspać. Jeśli ktoś mi to przeszkodzi, to ja po prostu nie ręczę za siebie. Co jeszcze? Odpadła mi, yy, nie wiem, cyrkonia, kryształek z pierścionka z Pandory. Nie wiem, yy, jak do tego doszło i cóż mam powiedzieć, mam nadzieję, że mam gdzieś paragon i po prostu pójdę z tym do jakiegoś salonu Pandory, ale trochę słabo, nie powiem, że nie. Ale to nie pierwszy raz, jak odpada mi właśnie ten kryształek z biżuterii z Pandory, bo mam jeszcze taką bransoletkę również z kryształkami i tam też odpadł mi kiedyś właśnie kryształek, dałam to do naprawy i znowu mi odpadł, więc no nie wiem. Miałam iść robić lekcję, ale jednak pojedziemy sobie do Rossmanna i no co, biorę Was ze sobą. Wróciłam i jak już mogliście się domyślić, no kupiłam te blind boxy z błyszczykami i otworzymy sobie jeden. Drugi zostawiam na TikToka, więc wpadajcie na TikToka. Najbardziej chciałabym, nie wiem, jest mi to po prostu <laughs> obojętne, ale oczywiście chciałabym tego Secret, ale będę się e, cieszyć z każdego, bo nie mam tutaj jakiegoś takiego swojego ulubieńca. Naprawdę uwielbiam takie rzeczy, czemu nie mogę tego otworzyć? No i mamy, nie mam pojęcia, <laughs> który to jest, jak mam być szczera, ale jest to no taki odcień. W ogóle jakie to jest malutkie, myślę, że to jest większe. Zobaczmy, jak on pachnie. Ładnie. Ale nie mam pojęcia, czym on mi zapachem przypomina, ale bardzo ładnie pachnie i... Dobra, jest ładny kolor, nie zrobię sobie nim krzywdy, <laughs> jestem zadowolona. Kupiłam kolejnego blind boxa, otworzyłam go, teraz idę się uczyć, bo chcę dzisiaj skończyć te wszystkie lekcje.